Bitcoin zalicza ogromny rajd, przebijając barierę dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów i tym samym potwierdza nam zmianę trendu na całym rynku, a kluczowy wskaźnik pokazuje możliwość wzrostu nawet do stu trzydziestu tysięcy dolarów, więc w tym materiale porozmawiamy sobie, czy Bitcoin faktycznie może osiągnąć nowe all-time high, co dalej wydarzy się z rynkiem altcoinów oraz czy obecnie warto kupić alty. Zapraszam do oglądania. Jak wszyscy widzimy tutaj, rynki finansowe i w szczególności rynek kryptowalut po świętach nas przywitały w bardzo fajny sposób. Bo stało się dokładnie to, o czym mówiliśmy wam w poprzednim materiale, czyli wybicie tego kluczowego oporu na poziomie osiemdziesięciu ośmiu tysięcy pięciuset dolarów. I zobaczcie, fakt, że tutaj zamknęliśmy się zdecydowanie bardzo mocno nad tą świecą, no jednoznacznie nam potwierdza tutaj zmianę trendu na naszym dziennym interwale, jeżeli chodzi o price action. Więc tak naprawdę w obecnym momencie, przynajmniej jeżeli chodzi o naszą metodologię, mamy wszystkie, dosłownie wszystkie potwierdzenia zmiany trendu, o czym wam za chwilę więcej powiem. Plus jeżeli dzisiejszy dzień zamknie się mniej więcej na tym poziomie, nie będzie głębszego zejścia, no to utworzymy tutaj bardzo byczego fair value gapa, który w przyszłości będzie idealnym entry pod jakiegoś większego longa czy pod zakup altcoinów. Tym bardziej, że nad nami jest obecnie bardzo mocny opór, o czym też za chwilę porozmawiamy. I w obecnej sytuacji taki scenariusz, że tu jeszcze trochę podpompujemy, zejdziemy po tego fair value gapa i finalnie dopiero wtedy polecimy po ekspansję, jest jak najbardziej możliwy i mniej więcej taki scenariusz w tym momencie obstawiamy, bo zobaczcie też, nasze dzienne momentum jest bardzo wysoko i tutaj z dużym prawdopodobieństwem dostaniemy korektę, jednak sam fakt, że ta chmura jest tak wysoko wyciągnięta, no przeważnie historycznie zwiastowało to nam kontynuację trendu, więc miejmy nadzieję, że w tym przypadku będzie podobnie i po prostu ta nasza hossa będzie kontynuowana. I dla wszystkich, którzy grali z nami tego longa od poziomu siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów, no bo dla wszystkich nowych widzów przypominam wam, że tutaj my o tym poziomie, że siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów to prawdopodobnie będzie nasz dołek, no mówimy chyba od jakichś dwóch miesięcy, więc jak najbardziej bardzo fajnie ta predykcja się sprawdziła. No i dla wszystkich tych, którzy trzymają tego longa, no to jest pierwszy moment, gdzie warto zastanowić się nad ucięciem przynajmniej części zysku, no bo tutaj nad nami jest naprawdę kluczowy opór, bo co ciekawe, zobaczcie, Bitcoin tutaj w dniu wczorajszym po tej eksplozji cenowej wszedł do starego boksa, do tej naszej konsolidacji rozpoczętej w listopadzie, która ciągnęła się przez praktycznie dwa miesiące, więc tutaj warto po prostu patrzeć, na jakich poziomach cena zatrzymywała się wtedy. No i mamy tu tak naprawdę dwie główne strefy, które będą naszymi kluczowymi oporami. I zobaczcie, jak sobie włączymy tutaj volume profile całego tego ruchu, no to nasz point of control wypada na poziomie około dziewięćdziesięciu sześciu sześciuset dolarów, co jak połączymy sobie z oporem, który wypada na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu, tutaj prawie dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, no tworzy nam tutaj bardzo pokaźną strefę, od której Bitcoin bardzo możliwe, że się po prostu odbije, żeby odreagować cały ten ruch tutaj od dołu od siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. No i tak jak wam mówiłem wcześniej, jeżeli utworzymy tego fair value gapa, no to będziemy mieli tutaj praktycznie potrójny support w tej strefie, bo będzie tu nasze value area low, kluczowa linia zmiany tutaj trendu, czyli te osiemdziesiąt osiem tysięcy pięćset oraz nasz dzienny fair value gap, więc po ewentualnej korekcie w tej strefie to będzie po prostu idealny moment, żeby na potwierdzeniach kupić altcoiny czy załadować się w takiego grubszego longa. I jeżeli chcecie być na bieżąco z tym momentem, no bo nie zawsze też my na YouTubie możemy wrzucić film, po prostu czasami są dni, gdzie się z tym nie wyrobimy, a rynek krypto jest na tyle dynamiczny, że tutaj rzeczy dzieją się naprawdę bardzo szybko, jak sami wiecie, i my na naszym Telegramie na bieżąco będziemy was informować o takich kluczowych wydarzeniach, więc gorąco zachęcam, żebyście tam dołączyli. No i słuchajcie, wracając do wykresu, korzystając z tego, że już wam tutaj pokazałem ten volume profile, kluczową strefą, jeżeli chodzi o nasze potwierdzenie ekspansji, czyli przebicie all time high i tutaj wystrzał Bitcoina powiedzmy w okolicy stu dwudziestu czy stu trzydziestu tysięcy dolarów, no to będzie tutaj strefa w okolicy stu siedmiu tysięcy, bo jak sobie zobaczymy tutaj nasze te grudniowo-styczniowe szczyty, to żadna świeca nie zamknęła się ponad poziom stu sześciu tysięcy dolarów, a nasze all time high na poziomie stu dziewięciu tysięcy dolarów to tylko był taki szybki knocik, więc patrząc na ten fakt, dodając sobie, że mamy tutaj kluczowy opór, czyli nasz value area high, wyjście poza tego boksa, po prostu zamknięcie jakiejś świecy powyżej, dla mnie będzie to wstępne potwierdzenie po prostu ekspansji i ewentualny ruch Bitcoina nawet do stu trzydziestu tysięcy dolarów. Bo zobaczcie, wyłączyłem teraz na wykresie volume profile i włączyłem wam poziomy Fibonacciego i mierząc od styczniowego szczytu do naszego kwietniowego dołka, no zobaczcie, potencjalny target tego ruchu, jeżeli chodzi o mierzenia Fibonacciego, to jest między sto dziewiętnaście tysięcy a sto trzydzieści jeden tysięcy za jednego bitcoina. Więc jak sami widzicie, nie jest to absolutnie science fiction, tym bardziej, że jak wejdziemy sobie tutaj na nasz wykres tygodniowy, no to też tutaj widzimy, że jest bardzo bycza struktura, bo nasze momentum jest w podobnym momencie, jeżeli chodzi o tygodniowy interwał, jak we wrześniu, bo tutaj zobaczcie, od tego dołka na interwale tygodniowym we wrześniu, no Bitcoin nałożył ogromny ruch, bo praktycznie dziewięćdziesiąt procent, więc słuchajcie, patrząc na te momentum, no te targety są takie zdecydowanie konserwatywne, bo ja już widziałem na Twitterze, że no dwieście pięćdziesiąt tysięcy, trzysta tysięcy za Bitcoina. No i słuchajcie, oczywiście fajnie by było, czy jest to możliwe? No teoretycznie tak, gdyby Fed zaczął drukować nam kasę na taką skalę jak w covidzie, ale jednak zejdźmy na ziemię. Na ten moment Bitcoin wybijający nowe all-time high to jest całkiem prawdopodobny scenariusz, patrząc właśnie na te momentum i tak samo na interwale dwutygodniowym, który też jest bardzo mocnym potwierdzeniem. No tutaj wraz z zamknięciem tego tygodnia prawdopodobnie dostaniemy dołek, co też zobaczcie historycznie wydarzyło się we wrześniu I zapoczątkowało bardzo duże wzrosty. I co ciekawe, też nasz autorski wskaźnik, który stworzyliśmy do grania swingów, czyli łapania tych dłuższych ruchów na wykresie, od sześciu dni, zobaczcie, tutaj pokazał sygnał na longa, a jak sobie cofniemy historycznie na skuteczność tego wskaźnika, no to zobaczcie, tutaj dał sygnał na longa, gdy Bitcoin we wrześniu kosztował pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów i zobaczcie, ten long był trzymany tutaj do poziomu stu tysięcy dolarów, więc naprawdę bardzo fajnie ten wskaźnik zadziałał. Tak samo jeżeli chodzi o short, no tutaj tak naprawdę idealnie pokazał, gdzie może rozpocząć się dłuższy ruch spadkowy. No i zobaczymy, jak teraz ten swing się rozegra, ale jak wam pokazałem przed chwilą, no naprawdę wygląda to całkiem obiecująco. I słuchajcie, główny wskaźnik, który chciałem wam pokazać w dzisiejszym filmie, to jest korelacja Bitcoina z globalnym liquidity, czyli po prostu z podażą pieniądza na całym świecie. Tutaj też w ostatnim czasie stworzyliśmy autorski wskaźnik, który wylicza nam procent korelacji w dowolnym okresie dla dowolnego przesunięcia tego liquidity w czasie, no bo oczywiście tak nawet na chłopską logikę, ok, na świecie zwiększa się podaż pieniądza, ale ten pieniądz potrzebuje czasu, żeby po prostu wejść na rynki finansowe. Tak się przyjęło i to też potwierdzają dane, że on najlepiej działa, jeżeli po prostu przesuniemy go o sto osiem dni, bo zobaczcie, jakbym tutaj ustawił sobie przesunięcie na zero, czyli po prostu te globalne liquidity w czasie rzeczywistym, no to ta korelacja już tutaj, jak sami widzicie, no wypada całkiem słabo, chociaż w dłuższym timeframe'ie, bo tutaj trzyletnim, no i tak wypada ona bardzo dobrze, bo tu jest osiemdziesiąt procent, a osiemdziesiąt procent korelacji, no to to jest zdecydowanie coś, czego nie można ignorować, bo to jest po prostu bardzo, bardzo duże powiązanie. Ale takim złotym środkiem, jeżeli chodzi o tą korelację, jest prawdopodobnie sto osiem dni, no bo jak tutaj sobie zobaczymy, jeżeli chodzi o okres od dziewięćdziesięciu dni do półtorej roku, no tutaj ten wskaźnik ma jakiś średnio, no powiedzmy tutaj osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu sześciu procent skuteczności, więc też absolutnie nie możemy po prostu ignorować tego, że te globalne liquidity tak mocno rośnie, bo patrząc po prostu historycznie, tak jak tutaj widzicie na naszym wskaźniku, no ta korelacja istnieje i jest ona naprawdę ogromna, bo jeżeli chodzi o ostatni rok, no to ta korelacja wyniosła dziewięćdziesiąt dwa procent, więc jak sami widzicie, no ciężko ignorować po prostu ten fakt. No i jak tutaj możecie zobaczyć, ta żółta linia obrazuje właśnie te globalne liquidity i tutaj jak sami widzicie, no potencjalnym targetem jest nawet sto trzydzieści tysięcy dolarów, więc jak sobie połączymy to po prostu z tym faktem, że wzniesienia Fibonacciego wskazują na te poziomy i globalne liquidity też wskazuje potencjalnie właśnie na te poziomy, no ten target między sto dwadzieścia a sto trzydzieści tysięcy za jednego bitcoina jest w obecnym momencie jak najbardziej realny. Jak sobie jeszcze dodamy do tego nasze momentum, które jest na dołkach, zaczyna to wyglądać po prostu bardzo obiecująco. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli odebrać wszystkie wskaźniki, z których Korzystamy na naszych filmach, czyli oprócz tego wskaźnika do analizy momentum, te dwa, które pokazałem Wam przed chwilą, czyli ten mierzący korelację Bitcoina z globalnym liquidity oraz wskaźnik pokazujący zmianę długoterminowego trendu, no to gorąco zachęcam do tego, żebyście założyli konto na giełdzie Bitget, bo już na dniach, prawdopodobnie na początku maja, otworzymy dla Was grupę premium, do której będziecie mieli dostęp właśnie posiadając konto na giełdzie Bitget i tam będziecie mogli odebrać wszystkie te wskaźniki. A teraz giełda umożliwiła opcję transferu tożsamości, czyli transferu waszego K Y C, no bo dostawaliśmy liczne komentarze, że macie już konto na giełdzie Bitget, a chcielibyście w przyszłości odebrać te bonusy od nas, więc teraz po prostu możecie jak najbardziej to zrobić. Jeżeli nie macie konta jeszcze na giełdzie Bitget lub chcecie przenieść tą swoją tożsamość na konto z naszego reflinka, no to tutaj pierwszy link pod tym filmem to jest właśnie nasz reflink do giełdy Bitget. I teraz macie świetną okazję, żeby te konto założyć, no bo tutaj jeszcze przez sześć dni trwa kampania, gdzie do zdobycia macie ogromną kasę w pozycji na dźwigni, no bo zobaczcie, wystarczy, że wpłacicie sobie sto dolców i pierwszy wasz trade wykonacie na kwotę ponad sto dolarów, no i otrzymacie dziesięć dolców w pozycji na dźwigni i przykładowo możecie sobie to odpalić nawet na dźwigni razy sto, więc wtedy taka pozycja jest warta tysiąc dolarów. I analogicznie tutaj z większymi progami, jeżeli wpłacicie sobie tysiąc dolców i zrobicie łączny volume na ponad dziesięć tysięcy, otrzymacie pięćdziesiąt dolców w pozycji na dźwigni, gdzie możecie sobie wybrać dowolną dźwignię, więc naprawdę z takiego kuponu możecie nawet kilkaset czy nawet tysiąc dolców na czysto wyciągnąć i tym samym oczywiście zagwarantujecie sobie dostęp do naszej grupy, którą niedługo otworzymy i będziecie mogli odebrać nasze wskaźniki oraz kurs tradingowy, który też jest w przygotowaniu. A jeżeli macie już konto na giełdzie Bitget, no to musicie i tak stworzyć sobie nowe z tego linku, a potem wejść na swoje stare konto i tutaj przenieść swoje K Y C ze starego na nowe konto. Link do tej opcji również będzie w opisie pod tym filmem. Mocno rozgadałem się o tym Bitcoinie, więc jeszcze na szybko przejdziemy sobie przez najważniejsze wykresy. Przed oczami widzicie wykres S and P pięćset, czyli najważniejszego indeksu giełdowego na świecie. I tutaj na bazie tych wszystkich pozytywnych informacji, które mieliśmy w ostatnim czasie, no widzimy całkiem niezłe odreagowanie na tym indeksie i co ciekawe, Bitcoin mocniej, zdecydowanie mocniej odbił od indeksu S and P pięćset, bo ostatnio, jak pewnie słyszeliście, no tutaj chodzą pogłoski, że U S A jednak dogada się z Chinami, jeżeli chodzi o tą wojnę handlową, no co jest bezapelacyjnie turbo pozytywne dla wszystkich rynków i to w takim dłuższym terminie. I oprócz tego jest duża szansa, w końcu jest realna szansa, że wojna na Ukrainie tutaj będzie chyliła się ku końcowi, co też bardzo pozytywnie, jak widzimy wszyscy, odbiło się na rynkach. No i dobra, żeby was nie przynudzać, przechodzimy sobie do sedna. Zobaczcie tutaj wykres S and P pięćset z takiej dłuższej perspektywy. Co tutaj widzimy? No utrzymaliśmy nasz kluczowy poziom, czyli all time high poprzedniej hossy, a nawet nie doszliśmy, żeby go przetestować, więc tutaj makrostruktura dalej nie została złamana, absolutnie nie ma mowy o bessie. A jak zobaczymy sobie nasze momentum, no to zobaczcie, historycznie dołek momentum na tygodniówce, ogromne wzrosty. Tak samo tutaj dołek i to po dywergencji, czyli absolutnie najlepszy setup do wchodzenia w rynek.
czyli dołek właśnie po dywergencji wzrostowej i jak widzicie, no to zapoczątkowało nam tak naprawdę całą tą hossę, więc po prostu te dołki momentum na tygodniowym interwale to jest coś, na co trzeba czekać. I teraz zobaczcie sobie, że też mamy dołek na tygodniowym interwale, dokładnie na tym poziomie. No i słuchajcie, ja nie chcę się bawić we wróżbitę, ja analizuję to, co widzę na wykresie i po prostu mogę wam śmiało powiedzieć, że widzę bardzo byczy setup i na S and P pięćset, i na Bitcoinie. Jak to się skończy, nie wiem, za jakiś czas będziemy mogli to ocenić, ale na ten moment wygląda to po prostu bardzo, bardzo obiecująco. Jeżeli chodzi o Ethereum, nic się absolutnie nie zmienia. Ja już wam jakiś czas temu mówiłem, że dla mnie Ethereum w tej hossie jest niestety skreślone. No i słuchajcie, w najbardziej realnym scenariuszu, jeżeli Bitcoin zrobi nowy all-time high, no to Ethereum tutaj pójdzie tylko i wyłącznie po wypełnienie tych fair value gapów i dostaniemy po prostu taki dead cat bounce, odbicie zdechłego kota i po prostu wejście w bessę. Na ten moment, patrząc na to, jak słabe jest to odbicie na Etherze, no to jest po prostu najbardziej prawdopodobny scenariusz. Oczywiście wszystko się może zmienić, ale na ten moment, jeżeli tutaj wejdziemy w tą strefę w okolicach trzech tysięcy dolarów, to ja sprzedaję całe swoje Ethereum, jakie mi zostało. A jeżeli chcielibyście cały film dedykowany Ethereum, gdzie przeanalizujemy sobie na czynniki pierwsze, dlaczego ten projekt sobie tak słabo poradził w tej hossie i czy jest realna szansa na jakieś zmartwychwstanie, czy po prostu ten projekt długoterminowo trzeba będzie skreślić, no to zostawcie jakiś komentarz i taki film w najbliższym czasie zrealizujemy. A jeżeli chodzi o nasz wykres Others, czyli wszystkich altcoinów z wyłączeniem top dziesięć i kluczowe pytanie, czy warto kupić altcoiny i co z tym naszym alt seasonem, no to słuchajcie, już wam odpowiadam. Zaczynając sobie stricte od momentum, jeżeli chodzi o nasz daily interwał, mamy tutaj potencjalnie rysowaną zmianę trendu na naszych falach, więc jest to turbo pozytywne. Wyższe interwały tak samo wyglądają bardzo dobrze, tutaj money flow na wszystkich interwałach praktycznie jest rosnące, wszędzie mamy dołki. Jeżeli chodzi o nasz weekly interwał, tak samo mamy tutaj dołek, jak sami widzicie, więc z tej perspektywy no altcoiny jak najbardziej są gotowe do wzrostów, bo na dwutygodniówce też prawdopodobnie z zamknięciem tej świecy bądź następnej dostaniemy dołek, więc jak najbardziej tutaj większe wzrosty są możliwe. No i tak jak wam wielokrotnie mówiłem, no altcoiny wyglądają zdecydowanie lepiej niż samo Ethereum, jednak tu też musimy obserwować, czy nie dostaniemy odbicia się od tej ściany fair value gapów, czy to nie będzie taki klasyczny dead cat bounce, po prostu pułapka na wszystkich świeżaków i zejście w bessę, bo jak najbardziej może tak być, ale oczywiście wszystko zależy od Bitcoina, co po prostu świetnie zobrazowała ta hossa, bo jeżeli chodzi o ten moment, o te grudniowe szczyty, patrząc na momentum, to jak sobie zobaczyliście tutaj w tym momencie, czy to na momentum altcoinów, czy na momentum Ethereum, no tutaj jeszcze było, jeżeli chodzi o tygodniówkę czy dwutygodniówkę, bardzo dużo miejsca na wzrosty, ale z racji, że Bitcoin w tym punkcie był wyczerpany, No po prostu nie miało to absolutnie żadnego znaczenia, że alty czy Ethereum miało miejsce na wzrosty, bo Bitcoin nadaje kierunek po prostu całą dynamikę na tym rynku, o czym też więcej będzie w naszych kursach, więc gorąco zachęcam, żebyście założyli konto na giełdzie Bitget i dołączcie na naszego Telegrama, bo tam będziemy was o wszystkim na bieżąco informować. Więc dobra, wracając, czy są perspektywy na altseason, jeżeli pokonamy tą ścianę fair value gapów, jak najbardziej nowe all-time high na wykresie Others to będzie nawet, powiedziałbym, że dosyć prawdopodobna opcja. Jednakże, tak jak wam mówiłem, wszystko zależy od Bitcoina i jeżeli chodzi o sprzedawanie altcoinów, trzeba patrzeć głównie w dziewięćdziesięciu procentach, powiedziałbym, na to, co robi Bitcoin. Więc, a, więc podsumowując tak krótko, tak, taki duży, wybuchowy altseason jeszcze jest możliwy, są na to szanse, ale wszystko zależy od Bitcoina, więc to trzeba na bieżąco obserwować. A jeżeli chodzi potencjalnie o moment zakupu altcoinów taki idealny, no to znowu wracamy do punktu wyjścia, bo ja już wam tak naprawdę na początku tego filmu powiedziałem, co będzie idealnym momentem do zakupu altcoinów. I słuchajcie, mimo że wam to rysowałem, to jeszcze raz wam tu narysuję. Zobaczcie, nad nami jest absolutnie kluczowy opór, bo tutaj jest nasz point of control całej tej konsolidacji oraz ta strefa, od której się wielokrotnie tutaj tak naprawdę chyba pięcio czy sześciokrotnie odbiliśmy podczas tej mini konsolidacji w lutym. I tu nawet pozwolę sobie zaznaczyć całą tą strefę, wybierzmy sobie tutaj kolor na czerwony i dajmy sobie short ze znakiem zapytania, bo potencjalnie może być to, jeżeli dostaniemy fajne wyczerpanie na momentum, bardzo ciekawy moment pod zagranie jakiegoś krótkiego shorta, bo po prostu mamy tu kluczowy opór, nic nie rośnie w linii prostej i możemy w najbliższych dniach dostać coś takiego tutaj, odrzucenie, retest tej strefy, czyli zejście po naszą tutaj linię zmiany trendu daily i zejście po tego fair value gapa, który prawdopodobnie się dzisiaj utworzy i ten moment będzie prawdopodobnie najlepszym miejscem do zakupu altcoinów czy zagrania takiego dłuższego longa, bo z tego miejsca będą realne szanse po prostu na tą ekspansję, na którą wszyscy czekamy. Więc zobaczcie, no z tym rysunkiem was zostawiam. Więc w obecnej sytuacji po prostu my patrzymy na coś takiego i najbliższy po prostu dołek momentum, no idealnie gdyby tutaj się taka mniej więcej struktura na tym momentum wyrysowała, będzie po prostu idealnym miejscem, żeby czy to kupić altcoiny, czy zagrać longa. Dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam wam o obecnie trwającej kampanii na giełdzie Bitget. Niedługo odpalamy dla was grupę, szykujemy w najbliższym czasie bardzo dużo kontentu. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zasubskrybujcie ten kanał koniecznie, jeżeli chcecie być na bieżąco, dołączcie na Telegrama, no i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.